Waga. Najniebezpieczniejszy znak wagi to śmiertelna równowaga. Czarujące, inteligentne i niebezpiecznie nieprzewidywalne. Nie szukają uwagi, przyciągają ją bez wysiłku. Nie proszą o szacunek. One go powodują samą obecnością, z gracją. Ich lojalność jest tak silna jak ich serce, szczodre i otwarte. Ale nigdy nie myl ich dobroci z naiwnością. Zdradź ich raz, a już nigdy nie spojrzą na ciebie tak samo. Wagi obserwują wszystko. Twoje słowa, twoje czyny, twoją energię. Mogą milczeć, dając ci kredyt zaufania, ale nigdy nie zapominają. Kiedy zdecydują, że mają dość, nie będą się kłócić ani błagać, po prostu odejdą. Bez dramatu, bez drugiej szansy. Drzwi zostaną zamknięte na zawsze. A gdy waga odchodzi, nigdy nie wraca. I to właśnie jest najgorsze, bo one nawet nie będą cię nienawidzić. Nienawiść wymaga energii, a wagi wolą inwestować swoją w coś lepszego. Podczas gdy ty będziesz siedzieć i żałować ich nieobecności, one będą błyszczeć, rozwijać się i udowadniać, że utrata ich była twoim największym błędem. Wagi nie bawią się w małostkową zemstę. Ich sukces jest wystarczającą odpowiedzią. Jeśli jesteś wagą, wpisz swoją datę urodzenia poniżej.